Jakie są skuteczne afirmacje na przyciąganie miłości? Jak je zrobić? Zapraszam na materiał. Dzień dobry. Specjalnie dla Was zielona bluzka, którą dostałam w prezencie, ponieważ, jak wszyscy wiemy, zielony kolor to jest kolor czakry serca. Niektórzy mówią, że tam gdzieś pojawia się jeszcze różowy w tej czakrze, ale my nie o czakrach dzisiaj. Bardziej będziemy sobie opowiadać o afirmacjach, które polecam, które tworzę, które komponuję dla osób, które chcą przyciągać miłość. W ogóle najpierw sobie musimy odpowiedzieć na pytanie, czym są te afirmacje. Afirmacja to jest nasza myśl. Afirmacja to jest coś, co warto świadomie sobie powtarzać, żeby przeprogramować pewien schemat, który z wielu powodów może być dla nas niekorzystny i jest zapisany w naszej podświadomości. I oczywiście możemy pobudzać afirmacje życia, możemy pobudzać afirmacje na miłość, możemy pobudzać afirmacje na przyciąganie pieniędzy, możemy pobudzać afirmacje na przyciąganie uzdrawiania. No i oczywiście cały dowcip, cała trudność polega na tym, żeby wiedzieć, jak te afirmacje ułożyć. I ponieważ robię to od wielu, wielu lat i układam dekrety, czyli odpowiednie zbiory afirmacji dla moich klientów i robią to też dziewczyny w sesjach numeroterapii, więc jeśli chcesz, żeby ktoś popracował z Tobą profesjonalnie, zobaczył, jakie masz kody niewspierające i ułożył Ci na to odpowiednie afirmacje zapisane w postaci dekretów, to zapraszam na stronę www.instytutnumeroterapii.pl, gdzie myślę, że spokojnie znajdziesz swoją numeroterapeutkę. Ale wracając do afirmacji. Najważniejsze jest to, żeby dowiedzieć się, w którym miejscu Ty jesteś w życiu. W temacie miłości, bo dzisiaj o miłości. No więc w temacie tym warto odpowiedzieć sobie na pytanie, co mnie łączy ze starym związkiem, co mnie łączy ze starym partnerem. Jeśli masz 20 lat i nie, albo ciut więcej i nie masz starego związku, to nie masz problemu. Natomiast wtedy troszeczkę inaczej problem wygląda, bo Twoja podświadomość może nie wiedzieć, co to jest związek, ale to jest jakby wtedy afirmacja, pozwalam sobie dojrzeć dobry związek wokół mnie i zobaczyć, czym ten związek jest.
Natomiast pierwszy krok, czy Ty jesteś jeszcze w tym związku, a już nie chcesz w nim być? Czy chcesz go dalej budować? Czy ten związek były to jeszcze jest, czy już go nie ma? I w zależności od tego, w którym momencie emocjonalnym jesteś, wtedy potrzebne będą dla Ciebie odpowiednie afirmacje. Na przykład pozwalam sobie odejść ze związku, albo pozwalam Tobie odejść z moich snów, z moich myśli. W numeroterapii bardzo często spotykamy się z takimi sytuacjami, że przychodzą ludzie, którzy mówią, ja nie jestem z Józkiem 2 lata, a ciągle mi się śni. A sny mają znaczenie. Indywidualne dla każdego i ja unikam takiego tutaj generalizowania, co komu się śni, to co oznacza. Bardziej to jest informacja dla tej konkretnej osoby. Dlatego tutaj zastanów się, co Cię łączy ze starym związkiem i pozwól sobie oczyścić, nie? Czyli pozwalam sobie, taka afirmacja może być, pozwalam sobie zobaczyć, co mnie jeszcze łączy ze starym tematem. Zwłaszcza jak to było małżeństwo trwające ileś lat, macie wspólne rzeczy, macie wspólne różne tematy. Zastanów się, gdzie Ty jesteś w tamtym związku, choćbyście nawet już byli po rozwodzie. Druga rzecz, zastanów się, z czym Ci się w ogóle kojarzy związek. Czy to jest dla Ciebie coś przyjemnego, czy to jest raczej moment, gdzie masz wrażenie, że musisz się bardzo starać, że musisz bardzo nad sobą pracować, że musisz bardzo dbać o to, żeby wszyscy byli bardzo szczęśliwi i zadowoleni i tak dalej, i tak dalej. Czyli czy jest to miejsce, gdzie jest Ci dobrze, czy jest to miejsce, gdzie ciągle walczysz, gdzie ciągle kontrolujesz, gdzie ciągle sprawdzasz. Uwielbiam posłużyć się tutaj przykładem Kubusia Puchatka, który mówi, że dom jest tam, gdzie nie musisz wciągać brzucha. I fajnie jest mieć taki związek, gdzie właśnie się tak czujesz. Akceptowany, kochany, że możesz spełnić swoje pasje, że jeśli masz problem, to możesz o tym porozmawiać, że umiecie mówić tym samym językiem miłości, albo nawet jeśli ktoś ma inny język miłości niż ty, to robi coś, co dla ciebie jest ważne i ty możesz odwdzięczyć się tym samym. Ja zawsze twierdzę, że związek to są 3 punkty. To jest przyjaźń, czyli musimy się lubić, to jest fajny seks i w ogóle odbywający się seks, bo seks w związku jest bardzo ważnym aspektem, znaczy takim 1/3, i wspólne cele. I możecie bardzo się lubić, możecie mieć wspólne cele, a możecie nie dogadywać się w łóżku i to będzie problem. Więc ja życzę, no jakby doradzam zawsze, żeby uświadomić sobie, jaki Ty jesteś na tych 3 punktach, w tych 3 punktach i I właśnie robić takie afirmacje, że uświadamiam sobie, jakie mam cele i przyciągam kogoś, z kim mogę te cele realizować. Czyli jeżeli chcesz zarabiać pieniądze po to, żeby podróżować po świecie, to przyciągnij osobę, która ma ten sam cel. Ale jeżeli masz cel, żeby zarabiać pieniądze i wybudować dom i w nim mieszkać, to przyciągnij osobę, która będzie taki sam cel realizować z Tobą. Bo jak Wasze cele się rozjadą i Ty będziesz wydawać na dom, a ona na podróże, albo odwrotnie, to będzie Wam ciężko się spotkać. O tym, że seks jest ważny, chyba nikomu nie muszę mówić, bo jest to takie miejsce, gdzie właściwie według wielu osób uważa się, wielu kultur, wielu filozofii, uważa się, że to jest taka przestrzeń, którą właśnie powinniśmy dzielić z tą jedną wybraną osobą. Oczywiście są wiele odstępstw od tego, niektórzy lubią tak, inni siak, są w bardziej otwartych związkach, w mniej otwartych związkach i tak dalej, i tak dalej. I to jest wszystko ok. I tutaj bardzo ważne, żeby przyciągnąć kogoś, kto lubi to samo w łóżku, co ty. Bo tylko wtedy będziecie mogli sobie wspólnie wymieniać się tu przepiękną, intymną bardzo energią. Nie, bo taki mamy rozdźwięk, jak jedna osoba ze związku jest otwarta na to, żeby uprawiać seks grupowy, a druga totalnie klasycznie w zaciszu domowego ogniska i tak dalej, i tak dalej. Wtedy będzie znowu ciężko się spotkać. No i przyjaźń, trzeba się lubić, więc przyciągam kogoś, z kim będzie mi się miło spędzało czas, z kim będę lubił rozmawiać, takie afirmacje robimy, nie? Przyciągam kogoś, z kim będę się czuł dobrze, bo w przyjaźni o to chodzi, żeby czuć się z kimś dobrze. Jeżeli Twoim językiem miłości jest wsparcie, to to tutaj jeszcze należy dodać, że przyciągasz kogoś, kto da Ci wsparcie i któremu też będziesz któremu też Ty możesz dać wsparcie. Wsparcie to czasem jest rozmowa, to czasem zrobić komuś przelew, jak komuś braknie pieniędzy, to jest przytulić po ciężkim dniu. Różnego rodzaju wsparcia potrzebujemy i wsparcie dajemy. Nie? I teraz na przykład uświadom sobie, jak chcesz, żeby ten związek wyglądał, czyli kolejna afirmacja, przyciągam informację o tym, jaki związek będzie na ten moment dla mnie najlepszy. Na marginesie powiem, że trwa teraz kurs przyciągania miłości i my właśnie krok po kroku to robimy. Najpierw wybaczamy, Później sprawdzamy, jakiego chcemy mieć partnera. Później sprawdzamy, co jest naszym językiem miłości i na samym końcu będziemy tworzyć dekrety i afirmacje i wizualizacje i będziemy używać słów mocy, żeby właśnie taką sytuację na poziomie miłości, jak chcemy, żeby przyciągnąć, bo dla niektórych to będzie skończenie trudnego związku i otworzenie się na nowy. Dla innych to będzie pogodzenie się z faktem, że ja nie będę już mieć męża i dzieci. I to też robimy na kursie. Nie będę mieć męża i dzieci. Ja chcę mieć związek, który odbywa się tylko w weekendy, nie mieszkamy razem i to jest okej. Mimo że w naszym społeczeństwie jest ten kult, że tam dzieci, kredyt, pies i tak dalej, i tak dalej. Okej, ludzie mogą sobie tak żyć, ale ty nie musisz. Jeżeli w ogóle interesuje Cię temat afirmacji, to nagrałam kurs, on jest na platformie. To jest właśnie kurs afirmacji, dekretów i słów mocy, który możesz sobie zrobić samemu. Ale kontynuując. Dalej, skuteczność, bo od czego w ogóle zależy skuteczność afirmacji? Od tego, żeby je dobrać na ten moment, w którym Ty jesteś w życiu. No bo jakby możesz siedzieć 30 lat i afirmować: przyciągam miłość, otaczam się miłością, mój książę już do mnie jedzie i tak dalej, i tak dalej. I pewnie istnieje jakiś procencik albo promilek ludzi, u których te afirmacje zadziałają, ale zazwyczaj one nie działają, bo zazwyczaj musimy zobaczyć, na jakim etapie Ty jesteś. Więc kolejna afirmacja: pozwalam sobie zobaczyć swoje blokady na poziomie, na płaszczyźnie miłości i związków. Lęki, wstyd. Pozwalam sobie zajrzeć w siebie i nazwać to, gdzie ja dzisiaj emocjonalnie w temacie związków jestem. To są kolejne afirmacje. I teraz może być taka sytuacja, że przyciągniesz do swojego życia osobę, na przykład Ty masz taki schemat, że nie chcesz mieć takiego związku, w którym się razem mieszka, chcesz mieć związek, gdzie mieszkamy osobno, ale spotykamy się na weekendy, chodzimy razem do teatru, do muzeum, do planetarium, dużo rozmawiamy, ale nie budujemy razem codzienności. I ważne w tym momencie jest to, żeby tak zrobić afirmację, żeby nie przyciągnąć nikogo, dla kogo językiem miłości będzie spędzanie wspólne czasu. No bo tu się trochę zrobi problem, bo osoba, której językiem miłości jest wspólne spędzanie czasu, czyli co to oznacza, że będzie dążyła do tego, żeby tego czasu jak najwięcej spędzać razem, no to tu się trochę rozczaruje, bo ty akurat nie masz tego, żeby dać. Ty nie będziesz mówić tym językiem miłości, ty się możesz spotkać, może być miło i sympatycznie, ale ty masz inny pomysł.
Nie? Na czucie się kochanym. Ty z innego powodu się czujesz kochana. To samo na przykład może być w takiej sytuacji, że może ktoś mieć taki program, że jego językiem miłości będą prezenty. I to nie jest nic złego, bo wcale nie muszą być materialne. I dobrze, żeby przyciągnąć wtedy osobę, która lubi dawać prezenty. Bo nie każdy lubi dawać prezenty. Ludzie niby tak deklarują, ale to nie zawsze tak jest. Nie każdy lubi dawać prezenty. Nie? Albo na przykład może być taka sytuacja, że Ty jesteś osobą, na którą bardzo działają komplementy, wzmocnienia słowne. Och, jak Ty fajnie to zrobiłaś, taki język pochwał. I wtedy trzeba przyciągnąć osobę, która umie zauważyć to i podkreślić, bo znowu to nie każdy umie. Czyli zobaczcie, tworzymy tym samym kolejną afirmację. Przyciągam osobę, której język miłości będzie zbliżony do mojego, albo będzie taki sam jak mój, albo będzie taki, że ja będę w stanie tej osobie to zabezpieczyć, a ona mi mój. Bo nic na siłę. I ostatnie już afirmacje. Pozwalam sobie przyciągnąć kogoś, kto będzie ze mną kompatybilny. I jeśli chcesz, bo jesteś w takim wieku, w takim momencie, mieć właśnie dom, rodzinę, dzieci, kredyt. Kredytu nie polecam, ale coś takiego wspólnego, to przyciągnij osobę, która ma ten sam cel co ty. Jeżeli natomiast jesteś już po 50 i właściwie to chcesz mieć kogoś, z kim miło się pójdzie do teatru i do filharmonii, to to będzie osoba kompatybilna z Tobą. Jeśli chcesz się dowiedzieć w sesjach indywidualnych, co może Ci dolegać, to zapraszam na stronę Instytutu Numeroterapii. Natomiast jeżeli interesują Cię różne rzeczy związane z kursami, które ja organizuję, przed nami kurs przyciągania zdrowia, przed nami kurs Kronik Akaszy. Mówię o kursach zaplanowanych na marzec 2023, czyli jeżeli chcesz się ze mną nauczyć, jak manifestować, jak szybko przyciągać, to oczywiście zapraszam na moje kursy. Teraz pozdrawiam serdecznie z kursu przyciągania miłości, ale na pewno jeszcze edycję kolejną będziemy robić. Nie wiem, czy w tym roku, czy w następnym, także wszystkie informacje na bieżąco na profilu szkołanumerologii.pl, znaczy na stronie szkołanumerologii.pl, na Facebooku, na Instagramie i już wielkimi krokami jesteśmy, ale wciąż tam wchodzimy, ale już trochę jesteśmy na TikToku. Wszędzie Szkoła Numerologii. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Wysyłam Ci z mojej zielonej bluzki mnóstwo energii miłości. Przyjmij.